W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji Marcina Kierwińskiego szóstego maja wojewoda warmińsko-mazurski Radosław Król nominował Janusza Kocika na stanowisko dyrektora szpitala M S W I A w Olsztynie. Oficjalne powołanie odbyło się w sali konferencyjnej szpitala przy udziale wicewojewody do spraw zdrowia Zbigniewa Szczypińskiego oraz pracowników administracyjnych szpitala, pielęgniarek i lekarzy.
Macie Państwo już kierownika. Myślę, że sprawy bieżące będą, będą realizowane w sposób normalny, właściwy. Pan profesor ma bardzo duże doświadczenie. Jak Państwo wiecie, zresztą dla Państwa jest znaną osobą, e, współpracuje i z Sanepidem. Wykształcenie też jest znane, myślę, że nie będę Państwu tu, tutaj cytował doświadczeń i onkologicznych, i epidemiologicznych, ale przede wszystkim znamy się już od prawie czterech miesięcy, dlatego że powołałem pana profesora na wojewódzkiego konsultanta do spraw onkologii. W związku z tym mieliśmy już okazję popracować wspólnie, poznać się bliżej i mam nadzieję, że za trzy miesiące, kiedy odbędzie się normalny konkurs i, i pan profesor zdecyduje się na przystąpienie do tego konkursu, powalczy, powalczy o tą instytucję, która uważam, że jest jedną z najlepszych w kraju, jeżeli chodzi o M S W I A. W województwie też również jedną z najlepszych. Warto o nią zadbać, warto popracować. Ja jestem do Państwa dyspozycji.
Podczas spotkania nowy dyrektor zadeklarował chęć pracy zespołowej. W krótkiej prezentacji poinformował także o swoich planach na szpital, jeżeli wygra konkurs. Przede wszystkim chce postawić na bezpieczeństwo zdrowia ludności cywilnej i służb mundurowych oraz opiekę koordynowaną.
Oczywiście ściśle koordynowana ścieżka kliniczna według standardów Krajowej Sieci Onkologicznej, ale opiniuję to dla O T M-u. Wydaje mi się, że to jest jeszcze za mało. My musimy tak naprawdę ciążyć do standardów międzynarodowych. Tu w zakresie chirurgii onkologicznej wszyscy te zespoły, ośrodki kompetencji, unity, jak to się z angielskiego mówimy, tak, czy breast cancer unit, czy colorectal, czy może urogenital, jeśli chcecie, tak, urologiczny, czyli pierś, prawda, nas tutaj wyróżniają. Onkologia kliniczna, no tutaj więcej o tej opiece koordynowanej chciałbym rozmawiać z koleżeństwem, o więcej o przyjmowaniu w trybie jednodniowym na pewno, co i finansowo przede wszystkim, ale, ale też organizacyjnie powinno być lepiej rozwiązane. O rozwoju profilaktyki wtórnej, no w lepszym, lepszym screeningu, o lepszej kontroli, nadzorze, w tym o elementach rekonwalescencji, tak zwanego survivorship z angielska, tak? No i leczenie powikłań przez nas, a nie przez szpitale powiatowe. Jeśli robimy powikłania, szczególnie nowoczesnymi terapiami, no to umówmy się, nasi koledzy w powiecie nie wiedzą, o co chodzi, tak? Także chciałbym uniknąć złych losów pacjentów, dlatego że, że, że ktoś musi leczyć nasze powikłania.
Janusz Kocik liczy na wsparcie strategiczne państwa i instytucji powiązanych po linii M S W I A oraz na współpracę naukowo-rozwojową, szczególnie z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim. Wskazał również własne obszary rozwoju.
Jak teranostyka, Oparte o promieniowanie jonizujące, jak ośrodek diagnostyki molekularnej, dzisiaj z kolegą już rozmawiałem, i bioinformatycznej analizy celów terapeutycznych w onkologii, i jak najnowsze standardy diagnostyki molekularnej w mikrobiologii, no z punktu widzenia tego epidemiologicznego, dobre programy prewencji sepsy no, u naszych pacjentów, to, to jest moje oczko w głowie.
Janusz Kocik zastąpił na stanowisku dyrektora M S W I A w Olsztynie Krystynę Futymę.